To jest zamek w Chęcinach. Co było tu przed nim? Czy jest znacznie starszy, niż podaje oficjalna historia? Czy wzgórze to było puste aż do XIII wieku? Potężna budowla w sercu południowej Polski, znana większości z lekcji historii. Niegdyś ważny punkt na mapie królestwa. Czasem rezydencja królewska, czasem skarbiec. Ze szczytu zamkowego wzgórza widać dziesiątki kilometrów w każdą stronę. Ale kiedy to się naprawdę zaczęło? Czy na pewno w XIII wieku, jak uczą nas podręczniki historii? I nigdy wcześniej nic tu nie było? Ot góra, którą nikt się nie przejmuje? A może historia tego miejsca sięga znacznie głębiej, w czasy zamierzchłe, o których nie mówi żadna kronika? Co mówi historia tak zwana oficjalna? Oficjalnie przyjmuje się, że warownia na Górze Zamkowej w Chęcinach powstała na przełomie XIII i XIV wieku. Pierwsza wzmianka o zamku pochodzi z 1306 roku. Wiemy, że istniał już wtedy, bo Władysław Łokietek nadał go wówczas biskupowi krakowskiemu. Czyli nie było nic, nagle wzmianka o miasteczku, osadzie, jak zwał, tak zwał. Dziwi mnie, że historycy kupują i sprzedają takie wersje historii. Tym bardziej, że okolica jest pełna dowodów, że zorganizowana społeczność była tu znacznie wcześniej. Wracając do historii tak zwanej oficjalnej, później zamek przeszedł burzliwe dzieje. Rezydowali tu królowie, chroniono skarbiec państwowy, toczono walki. Ale im więcej znamy szczegółów średniowiecznej historii tej twierdzy, tym bardziej intrygujące staje się pytanie, co było tutaj przedtem? Wzgórze stało tu przecież na długo przed naszym państwem. Czy na pewno było puste, nim wzniesiono kamienne wieże? A może już wcześniej tętniło życiem, a zamek to jedynie rozbudowa wcześniejszych konstrukcji? Co na to archeologowie? Archeologia dostarcza pewnych wskazówek. Ślady obecności człowieka w okolicach Chęcin sięgają, no właśnie, jak myślicie państwo, jak dawna? 500 lat przed chrztem Polski? 1000 lat wstecz? A może czasów Jezusa? Otóż pierwsze ślady osadnictwa pochodzą z epoki brązu. To może być nawet 3000 lat przed naszą erą. W pobliskich miejscowościach natrafiono na pozostałości osad sprzed 3000 lat. Co więcej, niedawno odkryto unikatowy diadem z wczesnej epoki brązu, wykonany z brązu pas zdobiony wzorem krzyża, pochodzący z około 1700 roku przed naszą erą. Tak, dokładnie z wzorem krzyża. Motywy krzyża były znane już na długo przed Chrystusem, choćby krzyże celtyckie.
Taki skarb mógł należeć do przywódcy plemienia lub kapłana. Czy to nie sugeruje, że żył tu ktoś ważny na długo przed powstaniem państwa polskiego? Być może już w drugim tysiącleciu przed naszą erą ludzie spoglądali na świat ze szczytu tej góry. Możemy sobie wyobrazić, 3000 lat temu na skalistym wzgórzu płonie ognisko, wokół którego gromadzą się członkowie pradawnego plemienia. Nie będzie to żadnym nadwyrężeniem wyobraźni, gdyż na tych terenach mamy dużo potwierdzonych stanowisk archeologicznych potwierdzających życie zorganizowanych społeczności. Starożytne szlaki handlowe. W kolejnych stuleciach nastąpiły zmiany ludów i cywilizacji. Gdy na południu Europy potęgę swą roztaczał Rzym, na tych ziemiach żyły plemiona, które utrzymywały kontakty handlowe z imperium. Przez dzisiejszą Polskę przebiegały szlaki handlowe, między innymi legendarny szlak bursztynowy, którędy kupcy przemierzali drogę z północy na południe. Góry Świętokrzyskie nie były omijane. To właśnie tu archeolodzy odkryli setki starożytnych pieców hutniczych, tak zwanych dymarek, w których 2000 lat temu wytapiano żelazo. Robiłem o tym materiał, znajdziesz go w opisie. Czy możliwe, że istniała tu na przykład drewniana wieża obserwacyjna, z której wypatrywano wędrujących karawan lub potencjalnego zagrożenia? Żaden rzymski kronikarz nie wspomniał o Chęcinach, a przynajmniej nie skojarzyliśmy go z tą nazwą, ale znaleziska monet z tamtego okresu na ziemiach polskich udowadniają, że handel kwitł. Być może i to wzgórze było znane podróżnikom z dalekich stron. Przenieśmy się do wczesnego średniowiecza, czasy tuż przed powstaniem państwa polskiego. Na tych terenach zamieszkiwały słowiańskie plemiona. Ich życie toczyło się wokół grodów, drewnianych warowni wznoszonych na trudno dostępnych wzniesieniach. Czy Góra Zamkowa w Chęcinach mogła być takim grodem? Wizja jest kusząca. Drewniane wały na szczycie, chaty schowane za palisadą, strażnice obserwujące horyzont. Podobne grody powstawały w Małopolsce, na ziemiach Wiślan, a także na Śląsku. Pierwszą pewną wzmianką o osadzie w tej okolicy jest dopiero dokument z 1275 roku, w którym książę Bolesław Wstydliwy wymienia miejscowość Chęciny. Skoro istniała tu już wtedy osada, to czy mogła mieć jakiś system obronny?
Przyjrzyjmy się samemu wzgórzu. Wyrasta na wysokość około 360 do 370 metrów nad poziomem morza, górując nad okolicą. Pasmo chęcińskie, którego jest najwyższym punktem, stanowi część Gór Świętokrzyskich. Strome, skaliste zbocza Góry Zamkowej sprawiają, że dostęp na szczyt jest ograniczony do jednej ścieżki. Naturalna twierdza. Kto kontrolował to wzgórze, ten mógł obserwować doliny i drogi w promieniu wielu kilometrów. Nic dziwnego, że później zdecydowano postawić tu zamek. Miejsce było wręcz stworzone do obrony. Ale czy rzeczywiście przez całe wieki przed XIII stuleciem nikt nie wykorzystał tak dogodnego punktu? Trudno w to uwierzyć. Strategiczne położenie Chęcin aż się prosiło, by pełnić jakąś ważną rolę. Czy to posterunku, czy schronienia, czy może miejsca zebrań. W końcu jednak nadeszła era średniowiecznych zamków z kamienia i żelaza. Około przełomu XIII i XIV wieku z rozkazu władcy powstał tu murowany zamek. Od tego momentu kurtyna tajemnicy nieco się unosi. Pojawiają się dokumenty, fakty, nazwiska. Zamek w Chęcinach stał się świadkiem wielu historycznych wydarzeń. Był miejscem zjazdów rycerstwa, skarbcem dla kosztowności kościoła i królów, azylem dla królowych jak Bona Sforza, a czasem więzieniem dla tych, którzy popadli w niełaskę. Ale im więcej wiemy o tych znanych dziejach, tym bardziej kusi to, czego nie wiemy o poprzednich epokach. Legenda goni tu legendę, a wiele z nich dotyczy tajemnic ukrytych pod ziemią. Mówi się, że pod zamkiem ciągną się mroczne lochy i tunele wydrążone w skale. Czyż nie jest zastanawiające, że ludowe opowieści mówią o podziemnych przejściach prowadzących nie tylko do kościoła w Chęcinach, ale nawet kilka kilometrów dalej, do klasztoru na Karczówce w Kielcach albo do dworów w okolicznych miejscowościach? Jedno z podań głosi, że wejście do podziemi znajdowało się w zamkowej studni. Zresztą sama studnia ma swoją słynną legendę. Legenda o kaczce z zamkowej studni. Pewnego letniego dnia na dziedzińcu Dolnego Zamku w Chęcinach pojawiła się kaczka z niebieskimi piórkami na skrzydłach. Zanim ktokolwiek zdążył ją odpędzić, ptak wskoczył do głębokiej studni i zniknął bez śladu. W tym samym czasie na rynku miasta, gdzie mieszkańcy właśnie kopali własną studnię, dało się słyszeć dziwne odgłosy, jakby kacze kwakanie. Ku zdumieniu wszystkich ze studni wyleciała ta sama kaczka z niebieskimi piórkami i odleciała w zarośla. Od tamtej pory opowiada się, że kaczka odkryła podziemny tunel łączący zamek z miastem.
Niektórzy wierzą, że może być ich więcej. Dziś brzmi to niewiarygodnie, ale czy możemy być pewni, że pod Górą Zamkową nie ma żadnych korytarzy? Może są zawalone lub zalane? Ucieczkowe tunele i wyjścia awaryjne były elementem praktycznie każdego zamku. Niektóre z nich wykopane przez ludzi, a inne to po prostu naturalne jaskinie i zapadliska, wykorzystane przez tamtejszych mieszkańców. A to dopiero początek tajemnic. Chęcińska warownia słynie też z legend o skarbach i zjawach. Najsłynniejsza opowieść mówi o ukrytym skarbie królowej Bony. Królowa, wyjeżdżając z Polski, miała zakopać lub zamurować w zamkowych lochach swoje kosztowności, aby nie wpadły w niepowołane ręce. Od tamtej pory po nocach ma krążyć po wzgórzu duch rycerza na czarnym koniu, wysłannika, który spóźnił się z odsieczą i teraz wiecznie próbuje dostać się do zamku. Pojawia się także zjawa Bony, biała dama z pochodnią, prawdopodobnie strzegąca swoich ukrytych bogactw. W świętokrzyskim regionie od dawna krążą legendy pełne magii. Słynna Łysa Góra nieopodal była przecież pogańskim miejscem kultu, zanim stanął tam klasztor. Wierzono, że na jej szczycie czarownice urządzały sabaty. Czy możliwe, że również wzgórze w Chęcinach miało kiedyś znaczenie sakralne dla dawnych ludów? Może było miejscem składania ofiar bogom, obserwacji nieba albo świętowania przesileń? Niesamowity klimat legend sugeruje, że ludowa wyobraźnia zawsze traktowała tę górę jako miejsce niezwykłe, pełne mocy nie z tego świata. Może to tylko przypadek, a może echo bardzo starych wierzeń, przekazywanych szeptem z pokolenia na pokolenie. Czy wierzycie, że wzgórze zamkowe w Chęcinach skrywa tajemnice starsze niż nasze państwo? Czy mogło pełnić istotną funkcję na długo przed wzniesieniem zamku, jako strażnica, święte miejsce, a może coś jeszcze innego? Niech każdy sam spróbuje odpowiedzieć na te pytania. Historia nie odsłoniła nam wszystkich kart, a wyobraźnia podsuwa różne scenariusze. A może znacie inne legendy lub hipotezy związane z chęcińskim zamkiem? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach, bo kto wie, może kiedyś jakieś przypadkowe odkrycie potwierdzi, że niemożliwe jest jednak możliwe.